Uruchamiamy środowisko CodeBlock, które zainstalowaliśmy we wcześniejszej części kursu. Otwieramy nowy plik źródłowy. Żeby to zrobić, klikamy File, New, a następnie wybieramy opcję Empty File. Wklejamy tekst z opisu tego filmiku lub przepisujemy widziany na ekranie tekst. Zapisujemy plik, klikając na menu File, Save. Wybieramy miejsce zapisu. Ważną rzeczą jest, żeby nasz plik miał rozszerzenie C P P, a nie jak domyślnie sugeruje CodeBlock C. Kod źródłowy musimy skompilować. W uproszczeniu możemy powiedzieć, że kompilator tłumaczy kod źródłowy na kod maszynowy zrozumiały dla procesora. Żeby skompilować program, musimy wejść do menu Build, a następnie wybrać opcję Build. Możemy również użyć skrótu klawiszowego kontrol F dziewięć. Po udanej kompilacji możemy program uruchomić. Wchodzimy do menu Build, a następnie wybieramy opcję Run. Jeśli wszystko zrobiliśmy dobrze, zostanie uruchomiona konsola, w której widać będzie napis Zaczynamy programować. Konsolę możemy zamknąć, używając klawisza Enter.